Witamy serdecznie w Minecrafcie. Tu są takie coś, te klocuszki. Wszystko, co potrzebuję. Tu jest coś, kwiatki, jedzenie. Tu są głowy. To jest głowa creepera. Za chwilę tę głowę wsadzę sobie. Będę creeper. Panie, co to pan ma? To nie jest potrzebne. Pokaż pan dalej. Tu jest redstone. To można chałupę rozwalić. To jest rytra do lotania. Tu są te książki. Enchanty. Tu jest jedzenie. Tu są siekiery, tu są miecze. Tu są takie coś. A w tym okienku jest puste. Tu nie ma nic. A tutaj pokazuję, ile czasu. To jest takie coś. Szybkość to można wyłączyć. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam serdecznie. Dziękuję serdecznie, że dzwonisz dzisiaj tyle razy, dwa razy. Dziękuję ci serdecznie. Pozdrawiam cię.